Salon Polityczny Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, a naszym gościem jest wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski, PSL, Koalicja Polska.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Prezydent Andrzej Duda przemawiał około północy, więc nie wiem, czy pan oglądał około północy naszego czasu w ONZ-cie i powiedział, właściwie porównał celowe niszczenie ukraińskich zbiorów przez Rosję do działań Stalina. Apelował, aby społeczność międzynarodowa pociągnęła w tej sprawie Moskwę do odpowiedzialności. Apelował też, by Zachód nie zmęczył się wojną, by nadal pomagał Ukrainie i mówił też oczywiście, że trzeba rozliczyć rosyjskie zbrodnie w tym kraju. Czy ma pan poczucie, że te słowa mówił także w pana imieniu?
Tak, myślę, że Polska ma ogromne zasługi, jeśli chodzi o zainteresowanie światowej opinii publicznej, ale także przede wszystkim przywódców świata zachodniego sytuacją na Ukrainie. Pamiętajmy, że nie wszystkie kraje, szczególnie kraje Unii Europejskiej, były tak chętne do pomocy jak Polska, Wielka Brytania czy Stany Zjednoczone. Ze względu na to, że Stalin, przepraszam bardzo, że Putin,
Dobre porównanie.
no tak, ze względu na to, że Putin przez te 20 lat swojego urzędowania stworzył swoisty taki romans polityczny pomiędzy przywódcami Niemiec, Francji i Włoch, tych trzech krajów, dając im dobre ceny na surowce energetyczne, tym samym tworząc przewagi biznesowe przedsiębiorstw, które stanowiło o potencjale gospodarczym tych krajów. O tym musimy pamiętać. Inwestowanie Rosji we Włoszech, Francji i Niemczech daje teraz efekty powściągliwości tych krajów w zaangażowaniu na rzecz wyzwolenia Ukrainy. Ukraina pokazała...
To jest bardzo ważne, panie marszałku, ale to jest temat na długą rozmowę. Ja chciałam się jeszcze odnieść do ONZ-u.
Tak.
Czy ta instytucja ma jakąś sprawczość w tej sprawie?
Coraz mniejszą, coraz mniejszą i nie tylko w tej sprawie ma coraz mniejszą sprawczość. Mówię
Chociaż pewną jaskółką no, takiej woli, determinacji było powołanie Międzynarodowej Komisji Śledczej przeciwko państwu, które jest członkiem stałym Rady Bezpieczeństwa.
o tym z ubolewaniem, pani redaktor, dlatego że jako historyk sądziłem, że ONZ będzie bardziej sprawcze niż jego poprzedniczka Liga Narodów.
Liga Narodów.
Tak samo obydwa organy są obezwłasnowalniane z jakichkolwiek decyzji przez państwa członkowskie. Skład Rady Bezpieczeństwa, to wszystko pokazuje, że ta organizacja stała się tylko i wyłącznie forum do zaprezentowania poglądów. Dobrze, że można było dzisiaj w nocy wysłuchać prezydenta Rzeczypospolitej, który, jak powiedziałem, ma tytuł do tego, żeby o tym mówić jednoznacznie. Osobiście się zaangażował w tę sprawę bardzo mocno i Polska jako kraj także się tutaj Jeśli chodzi o sprawy żywieniowe, to oczywiście, że oprócz kryzysu energetycznego Putin wywołał także kryzys żywieniowy.
I to celowo.
Żywnościowy, tak, i to celowo tak samo ten pierwszy wywołał. Więc tutaj reakcja państw i zasygnalizowanie na forum międzynarodowym przez prezydenta tej kwestii jest oczywiście istotne.
Panie marszałku, przewodniczący Platformy Obywatelskiej Donald Tusk podczas konferencji liderów opozycji zorganizowanej przez byłych prezydentów Aleksandra Kwaśniewskiego i Bronisława Komorowskiego, poświęconej bezpieczeństwu, nawoływał do wyeliminowania z życia publicznego Polski wszystkich niebezpiecznych fenomenów, które literkę Z mają jako swój emblemat. Czy pan wie, kogo mógł mieć na myśli?
No pewnie każdy się domyśla, o kim pan przewodniczący Donald Tusk mówił. To jest kolejne spotkanie. Tutaj może chwila autopromocji. Pierwsze takie odbyło się 25.
Wiem, na temat konstytucji pan zorganizował, tak.
Nie tylko ja, ale także klub parlamentarny z przewodniczącym Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. I mówię to po to, żeby pokazać, że partie demokratyczne mają wiele przestrzeni, gdzie rozmawiają, gdzie osiągamy porozumienie i wspólny mianownik.
To jeszcze ja chciałam do tego za chwilę wrócić, ale ja o tę literkę Z chciałam pana zapytać. Jak?
No przecież dobrze wiemy, panie redaktor, o kogo chodzi. Chodzi o człowieka, który od lat gra religią smoleńską, dzieli ludzi na lepszy i gorszy sort. Polacy są podzieleni przez pana Macierewicza i jego ten cały przemysł pogardy wobec Myślę, że chodziło, nie wiem, a może jeszcze celował oczko wyżej pan Tusk, no ale nie jestem ani rzecznikiem prasowym Platformy, ani nie siedzę w głowie pana Tuska.
Czyli to był adresatem był Antoni Macierewicz?
Mnie od razu przyszedł do głowy ten, kto celowo i cynicznie dzieli Polaków na lepszych i gorszych.
W każdym razie kilka godzin później premier Mateusz Morawiecki opublikował spot zatytułowany Nie kłam Donald, w którym przypomina kontrakty gazowe z Rosją z czasów rządów PO-PSL i umorzenie długu Gazpromowi.
Ja już nie mogę doczekać do końca, bo jak już pan Morawiecki mówi nie kłam, to jest normalnie jakiś oksymoron z tego wychodzi.
Proszę dać mi dokończyć. No dobrze, ale czy pan jako ważny polityk PSL-u czuje się tym dotknięty, ponieważ ten spot celuje w Donalda Tuska, no ale w tle jest PSL i kontrakty gazowe, które podpisywał także wicepremier Pawlak.
Pani redaktor, jeszcze raz mówię, jeżeli pan Morawiecki nawiązuje do tego, żeby nie kłamać, to tak samo jak ja bym występował w reklamie fryzur koafiurowych. Więc to jest mniej więcej tego typu porównanie i nie będę się odnosił do pisowskich jakichś tam filmików, bo jest to poważna audycja i nie będziemy tutaj zajmowali się tym wszystkim.
No ale no nie, ale sprawa, która była w tym filmie, oprócz tej może całej retoryki, to też nie jest niepoważna. Bo chodziło też i o umorzenie długu Gazpromowi.
Od pana premiera Pawlaka niech będą jak najdalej, bo mają za uszami w tym dziedzinie takie niedociągnięcia, że pan premier Pawlak na ich tle wychodzi bardzo, bardzo dobrze. Więc to jest, jeśli chodzi o to. Natomiast To zainteresowanie mediów i nie tylko mediów, ale opinii publicznej partiami demokratycznymi oczywiście bardzo nas cieszy. My rozumiemy, że to wynika z faktu, że zarówno media, jak i obywatele już nie mogą patrzeć na ten nieudaczników.
Ale o jakim teraz zainteresowaniu? Pan mówi, że ja pana zaprosiłam? Tak, no nie, ja pan od czasu do czasu pana zapraszam.
Nie, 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 nie. Ja mówię o tym, ja mówię o odnoszeniu się do tego wydarzenia, kiedy partie demokratyczne się spotkały.
Aha. Mhm.
Ja wnioskuję, myślę, że trafnie, myślę, że pani redaktor mi przyzna rację, że po prostu nie możecie już patrzeć na ten rząd nieudaczników.
Ja nie będę nikomu przyznawać racji, ani też nie będę zaprzeczać, nie będę nic mówić, po prostu
I dlatego to zainteresowanie, z którego się bardzo cieszymy i traktujemy jako poważne zobowiązanie do zwycięstwa w wyborach.
jestem zdystansowana. Pan doskonale o tym wie. Panie marszałku, czy koalicja PO-PSL jest możliwa do powtórzenia? Pytam o tym także w kontekście takiego sondażu, który się pojawił, z którego wynika dla Wirtualnej Polski, z którego wynika, że ponad 60% ludzi nie tęskni za taką koalicją pod wodzą Donalda Tuska.
Tam stoi kubek z kawą czy z herbatą?
Z wodą?
No bo moglibyśmy ewentualnie powróżyć z fusów. Jeżeli zaś jest to woda, to nie lejmy wody, tylko zostawmy decyzję wyborcom. Oni zdecydują o tym,
No to chyba wyborcy byli.
jaki będzie kształt przyszłego parlamentu i jaka większość się ukonstytuuje. To jest dla mnie oczywiste. Ale jeszcze raz powtórzę, cieszę się, że rozmawiamy o partiach demokratycznych, które coraz bardziej są widziane jako te, które przejmą władzę. Dla nas to jest wielkie zobowiązanie.
A chciałby pan o czymś innym, czy możemy jeszcze dalej o partiach demokratycznych?
Możemy o partiach demokratycznych jak najdłużej.
No to dobrze, to jest, w każdym razie to nie jest, ja będę kontynuować przez krótką chwilę jeszcze wątek Donalda Tuska, ponieważ to jest taki nie pierwszy sondaż, który pokazuje, że
To nie rozpieszcza pani redaktor nas tutaj w tym programie. Czyli dzień bez Donalda Tuska, dzień stracony.
proszę pana, gdyby pan mnie słuchał, a ma pan inne zajęcia, to by pan wiedział, że ja nie mam żadnej manii na punkcie Donalda Tuska i nie mówię o nim codziennie, ponieważ coś powiedział, ktoś mu odpowiedział i też został przeprowadzony sondaż.
Już trzeci raz wymieniony.
Dlaczego właściwie ja się panu tłumaczę z tej rozmowy?
Sondaż na temat Donalda Tuska został przeprowadzony?
Właściwie tak, dlatego że chodziło o sytuację, w której na czele tego rządu stoi Donald Tusk.
O.
Więc pytanie, czy jest...
Czyli w tym programie Donald Tusk jest obecny jako podmiot liryczny.
Zaraz będzie obecny... Zaraz będzie podmiotem lirycznym Włodzimierz Czarzasty. Pasuje?
Bardzo.
No dobrze, ale czy Donald Tusk nie jest obciążeniem? Teraz mówię zupełnie poważnie.
Nie jest obciążeniem, pani redaktor.
Dla ewentualnego rządu.
Nie jest obciążeniem, dlatego że powrót Donalda Tuska, przynajmniej w wymiarze wewnętrznym, zahamował odpływy zarówno sondażowe, jak i personalne z Platformy Obywatelskiej. Ta partia się ustabilizowała i jest politykiem o takim kalibrze, że rozmowy z Donaldem Tuskiem posuwają sprawy do przodu, jeśli chodzi o współpracę Partii Demokratycznej.
Włodzimierz Czarzasty tymczasem ma szereg propozycji. To jest nasz nowy podmiot liryczny, jak pan sobie życzy. I otóż on, nie wiem, czy on chce być tym liderem, może nie opozycji, ale liderem przemian, bo proponuje, żeby teraz już pomyśleć o wspólnym rządzie i zawrzeć jakieś porozumienia, a prezes Kosiniak-Kamysz mówi, że to jest dzielenie skóry na niedźwiedziu, a pana kolega Marek Sawicki w PR24 mówi o jakimś wagoniku, w którym do którego niektórzy nie wsiądą, czy też wagonik się odczepi, więc no to za wcześnie, bo nie wiadomo dokąd i w jakim składzie ten pociąg dojedzie.
O! Marek Sawicki jest wybitnym politykiem, a teraz wraz z zespołem swoich ekspertów współpracuje nad rozwiązaniami w zakresie OZE i pewnie jeszcze Rzeczypospolitej się na pewno zawsze.
Tak, pan zmienił teraz podmiot liryczny, ale ja chciałam do propozycji Włodzimierza Czarzastego, który także mówi o wspólnej liście do Senatu, o wspólnym komitecie. Już nie o pakcie senackim, tylko o pójściu o krok dalej.
Ja to odczytuję jako kolejną propozycję. No, demokracja ma to do tego, że są różne propozycje. My uważamy, jeśli chodzi o Sejm, w tych warunkach, które są dzisiaj, bo nie wiemy jeszcze, pani redaktor, tak naprawdę, czy okaże się, że ta ordynacja będzie zmieniona, czy nie. Z danych na dziś wygląda, że nie będzie.
Myśli pan, że jak tysiąc razy liderzy PiSu w ostatnich dniach mówili, że na pewno nie w tej kadencji, to może się to zmienić?
To nie chodzi o mówienie przez liderów PiSu, tylko chodzi o to, czy warunki do tego będą stworzone przez pana prezydenta. Prezydent na dzisiaj, bo on jest przecież na końcu procesu legislacyjnego, nie stwarza warunków.
Nie no, prezydent nie stwarza warunków, bo jest na nie.
Jest na nie. To znaczy, z tego co wiem, byłby na tak, gdyby uwzględniono jego propozycje do zmian do ordynacji, ale ich nie uwzględniono. Tak już, jeśli mielibyśmy to uszczegółowiać.
No, rozmawiałam z ministrami prezydenckimi na ten temat i się tylko uśmiechnęli, ale to nie był uśmiech Giocondy, tylko raczej politowania.
Uśmiechli się. To ja rozwinąłem ten uśmiech, ale politowania wobec kogo?
Politowania wobec tych, którzy tak twierdzą, że o to chodzi. No ale zostawmy to.
Tak, to już są didaskalia właściwie, które najprawdopodobniej się nie ziszczą, bo pan prezydent nie podpisze ordynacji, więc skoro jej nie podpisze, to jej też PiS nie napisze.
Zostawmy to, bo nie wiemy.
I w związku z tym mówienie o ordynacji uważam za bezcelowe, a jeśli chodzi o
Pan zaczął.
propozycje liderów demokratycznych, to każdy ma prawo je zgłaszać. Jeśli chodzi o Sejm, jeżeli się nic nie zmieni, bo wracamy jakby do tej ordynacji, jeżeli ordynacja się nie zmieni, a nie zmieni się, jak ustaliliśmy z panią redaktor, to dla nas optymalnym pójściem do wyborów jest blok centroprawicowy.
Mhm.
Z kimkolwiek byśmy go mieli tworzyć, nie, dzisiaj nie domykamy jakby drzwi. Natomiast jeśli chodzi o Senat,
Centroprawicowy z kimkolwiek? No nie, bo z centroprawicą.
z kimkolwiek, kto wyznaje konserwatywne wartości.
Czyli tak. Czyli Hołownia, czyli Porozumienie Gowina.
To pani redaktor powiedziała, to pani redaktor ma prawo budować ten blok.
No ale to... No dobrze, ale pan...
Ja dzisiaj go nie buduję, bo ja uważam, że wartością liderów Partii Demokratycznych jest to, że ze sobą rozmawiają i przyjmą najlepsze rozwiązania. Jeśli zaś chodzi o propozycję pana marszałka Czarzastego dotyczące Senatu, nie jest ona nowa. Mówił także do mnie o tym w rozmowie prywatnej.
Tym się różnimy, że możemy wygłaszać różne poglądy, a później...
Ale ma sens według pana?
Znaczy z naszego punktu widzenia nie, dlatego że pakt senacki jest formułą, która znaczy tak, nie zmienia się i narzędzi i metod dochodzenia do celu tych, które przyniosły pozytywny efekt. A pakt senacki w tym wydaniu, jaki był i jaki rozpoczęliśmy, nad jakim rozpoczęliśmy pracę, jest tym, który dojdzie do celu. Wiem to, bo zmieniają się nastroje. Wiem to, sam to czuję jako polityk rozmawiający z ludźmi, że nastroje się na 100% zmieniają, a zatem też patrząc na wyniki badań, które jeszcze do końca nie są przepracowane przez naszych ekspertów, ale już widzę, że mapa w wyborach senackich na rzecz demokratycznych partii zwiększy się, jeśli chodzi o stan posiadania.
W każdym razie Senat na razie w takiej konfiguracji, kiedy i tak większość ma Prawo i Sprawiedliwość w Sejmie, no to ma małą sprawczość i będzie miało, jeśli...
Nie zgodzę się, nie zgodzę się, panie redaktor.
No, bo zawsze coś tam może odrzucić Sejm, czyli większość.
Jest to naprawdę przestrzeń. To nie chodzi, albo bo pani jakby sprowadziła istotę funkcjonowania Senatu do matematyki i to ma pani prawo do tego. Natomiast same funkcjonowanie jako tej przestrzeni demokratycznej Senat naprawdę ma wielką rolę i szacun tutaj dla marszałka Grodzkiego i dla tych wszystkich, którzy go tworzą.
Kończymy. Dziękuję bardzo. Wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski w krawacie, ale troszeczkę awanturujący się był naszym gościem.
Dziękuję. Ale nie taki bardzo, panie redaktorze.
No troszeczkę, bo krawat był może nie czerwony i dlatego.
No, granatowy.
Dziękuję bardzo. PSL, Koalicja Polska.
Miłego dnia.
Zapraszamy.